Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak wygląda proces tworzenia strony internetowej przy pomocy programu Twórz strony jak szalony. Już za moment przeniesiemy się na ekran mojego komputera i pokażę Ci, jak wszystko wygląda w praktyce od wewnątrz. Zobaczysz, że stronę można stworzyć za pomocą kilku kliknięć, bo uprościłem to dla Ciebie do absolutnego minimum. Także zapraszam Cię teraz na ekran mojego monitora. Jesteśmy aktualnie w module numer trzy, czyli mamy swoją domenę, hosting i zainstalowany WordPress. Teraz nasza strona wygląda w ten sposób, czyli nic tutaj jeszcze nie ma. Logujemy się do panelu administracyjnego i po kolei kroki z modułu numer trzy, czyli pobieramy i instalujemy wtyczki. Ja już mam je przygotowane. Dodaj nową, wyślij wtyczkę na serwer, wybierz plik. Dodajemy wtyczkę numer jeden. Zainstaluj. Po instalacji klikamy włącz wtyczkę. To samo robimy z wtyczką numer dwa, czyli dodaj nową. Wtyczka numer dwa. Włącz wtyczkę. I teraz możemy przystąpić do importu pliku, który dla Ciebie przygotowałem. Wchodzimy w, tutaj w tą wtyczkę import plik i wybieramy pobrany szablon strony. Pliki są dostępne tutaj do pobrania z tych trzech linków, wystarczy kliknąć i pobrać. Ten proces może trwać około czterech, maksymalnie pięciu minut, w zależności od tego, jak szybkie jest Twoje łącze internetowe. Ja na ten moment wstrzymam nagrywanie i poczekamy tutaj, aż dojdzie pasek do dziewięćdziesięciu ponad procent. Jak widać, import dobiega końca. Teraz wystarczy kliknąć kontynuuj i finish. OK. Teraz wchodząc na adres Twojej strony internetowej, masz już zaimportowaną stronę z gotowym szablonem, która dobrze wyświetla się na każdym urządzeniu. Wystarczy tylko podmienić grafiki, treści, kolory przewodnie i logo. Jak widzisz, strona ma zakładki o nas, blog, kontakt. Wszystko jest już przygotowane do podmiany. Edytor jest bardzo prosty. Logujemy się tutaj tymi danymi, które są przygotowane w pliku, czyli login kursant, hasło twórz strony jak szalony bez u zamknięte. Ok, i już jesteśmy w panelu zarządzania stroną. Edycja zakładek odbywa się w następujący sposób, że mamy tutaj listę stron, klikamy edytuj w Elementorze i możemy bardzo łatwo zmienić dowolny element, czyli na przykład tekst.
Możemy podmienić grafiki, możemy zmienić kolor. Wszystko jest robione bez potrzeby żadnego kodowania. Tak to mniej więcej wygląda. W, w szkoleniu są instrukcje, jak poruszać się po tym całym edytorze. Ja zachęcam Cię do zakupu i do stworzenia swojej pierwszej strony bez programowania, bo możesz wygenerować spore oszczędności. Poniżej udostępniam Ci również kod rabatowy, także zapraszam Cię do udziału w tym szkoleniu.